W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku prezydent Piotr Korytkowski zarobił ponad dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. To mniej niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, kiedy to jeszcze pełnił funkcję członka rad nadzorczych spółek komunalnych w Kępnie i Buku. Po zmianach w przepisach, które zabroniły prezydentom miast pełnienia takich funkcji, przy jednoczesnym wzroście wynagrodzenia za kierowanie miastem, jego zarobki zmniejszyły się o nieco ponad dziesięć tysięcy złotych. Mniej zarobił też Paweł Adamów, zastępca prezydenta Konina. Mimo że jego zarobki w Urzędzie Miejskim wzrosły o ponad siedemnaście tysięcy złotych z tytułu podwyżki, którą otrzymał zaraz po wyborach samorządowych, ostatecznie zarobił mniej, gdyż przestał być członkiem rad nadzorczych spółek komunalnych w Świebodzinie. Więcej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zarobił za to drugi z zastępców Witold Nowak. To efekt zarówno podwyżki w Urzędzie Miejskim o ponad piętnaście tysięcy rocznie, jak i objęcia przez niego funkcji członka Rady Nadzorczej Spółdzielni Mieszkaniowej Zatorze, za co otrzymał w zeszłym roku ponad trzynaście tysięcy złotych. Wciąż jest też członkiem Rady Nadzorczej Miejskiego Zakładu Usług Komunalnych w Kole i z tego tytułu na jego konto wpłynęło ponad dwadzieścia jeden tysięcy. W efekcie otrzymał ponad dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych.